Średnia arytmetyczna liczby punktów uzyskanych na egzaminie przez studentów pierwszej grupy liczącej czterdziestu studentów jest równa trzydzieści. Dwudziestu studentów tworzących drugą grupę otrzymało w sumie tysiąc osiemset punktów. Zatem średni wynik z tego egzaminu liczony łącznie dla wszystkich studentów z obu grup jest równy. Czyli zobaczmy, mamy tak, w pierwszej grupie jest czterdzieści osób, czterdziestu studentów, w drugiej grupie mamy dwudziestu. Tutaj zapisali jako słowo dwudziestu studentów. Czyli jak będziemy liczyli średni wynik, to my będziemy liczyli sumę punktów przez czterdzieści plus dwadzieścia, czyli przez sześćdziesięciu studentów. I teraz tak, wiemy, że w pierwszej grupie było czterdzieści osób i te czterdzieści osób uzyskało średnio trzydzieści punktów, czyli mamy czterdzieści osób, które uzyskały średnio po trzydzieści punktów każda osoba. Dodać w drugiej grupie wiemy, że otrzymali w sumie tysiąc osiemset punktów. tysiąc osiemset punktów. A mamy policzyć średni wynik liczony dla wszystkich studentów, czyli dla tych sześćdziesięciu. Dlatego dodajemy sumę punktów pierwszej czterdziestki z pierwszej grupy i sumę punktów z drugiej grupy. czterdzieści razy trzydzieści to jest tysiąc dwieście. tysiąc dwieście plus tysiąc osiemset to są trzy tysiące, podzielić przez sześćdziesiąt, wyjdzie nam pięćdziesiąt punktów. Czyli odpowiedź C.